Wiem, że to jest czas wstawania, ale my teraz o ciekawostce związanej ze spaniem. Bo spać możemy w wielu miejscach, w drogich hotelach, pod namiotami, na statku czy w pociągu. Mało kto jednak miał okazję odpoczynku na scenie teatru czy w muzeum. Od niedawna taka możliwość jest. Portal flatigo.com, który umożliwia wynajmowanie na nocleg prywatnych lokali, ma teraz w swojej ofercie także deski Teatru Małego w Łodzi i Muzeum Kinematografii. Dyrektor teatru Mariusz Pilawski uważa, że to pomysł ciekawy.
Uznałem, że jeżeli gramy od kilku lat sztukę pod tytułem Trzy razy łóżko i łóżek ci u nas dostatek w teatrze, chociaż jeszcze nikt nigdy w tym teatrze nie spał. Znaczy raz się zdarzyła taka sytuacja, ale to był naprawdę wybryk natury. To wyszło na to, że możemy zainicjować taki pomysł. To jest rzecz przyniesiona ze świata, z Europy, z Paryża nawet. Dlaczego się nie wzorować na dużych metropoliach i nie próbować i u nas
Małgorzata Brożyńska, Flatigo. Portal został uruchomiony w 2012 w maju przed Euro 2012. Na Flatigo mogą się rejestrować osoby, które mają jakieś ciekawe lokum, kwatery, czasem nawet znajdują się osoby, które udostępniają barkę lub mają materac. Tak naprawdę z Flatigo może korzystać każdy, ktoś, kto udostępnia swoje miejsce, ale także osoby, które szukają ciekawych propozycji. I aktualnie mamy w ofercie Teatr Mały oraz kino, kinematograf.
otworzyć serca, myśli na takich gości, którzy mają po pierwsze na to środki, a po drugie taką fantazję, żeby właśnie wybrać sobie jakieś dziwaczne miejsce na świecie, gdzie można by spędzić jakieś ciekawsze chwile niż w przeciętnym hotelu, którym zawsze jesteśmy cudownie obsługiwani, ale to jest taki rodzaj chłodu, jakiś rodzaj takiej typiczności, że się tak głupio wyrażę. Natomiast tutaj jest coś oryginalnego.
Jeśli chodzi o teatr, to jest dość ciekawy pomysł i prosty, ponieważ będąc kiedyś na spektaklu w Teatrze Małym, spodobała bardzo mi się sceneria oraz klimat teatru i pomyślałam, że można to w jakiś sposób wykorzystać za pomocą Flatigo. A że na scenie znajdowało się łóżko, ponieważ był to spektakl Morderstwo w hotelu, to pomysł właśnie stąd.
Postaramy się przyjąć tych gości w sposób godny, czyli jeżeli zechcą zagrać dla nich nawet spektakl teatralny, ale naturalnie damy im też wygodne łoże, żeby sobie te kilka osób, które tam po prostu podejmie decyzję spędzenia tego weekendu czy noclegów kilku w teatrze, żeby byli ci goście zadowoleni. Może i chlebem i solą przywitamy, nie wiem, takie jakieś rzeczy będziemy stosować, teatralne bardzo.
W teatrze oczywiście będzie łóżko, będzie zapewniona kolacja przy świecach na scenie, więc jest to pierwszy w Polsce tego typu projekt i oczywiście będzie spektakl grany na życzenie gości, może być zagrany również w języku angielskim. Wygody oczywiście są prawie takie same jak w domu, będzie można się tam poczuć naprawdę swobodnie i przytulnie, a klimat teatru oczywiście przyciągnie na pewno miłośników sztuki, jak i osób, które szukają ciekawego miejsca niekonwencjonalnego na spędzenie czasu.
Wie pan, ja dostałem mieszkanie na Groblach.
Tak.
Łazienka.
Kuchnia.
Z oknem.
Widna kuchnia?
Widna kuchnia z oknem.
A balkon czy loggia?
Proszę pana, czy pan mógłby mieszkać w czymś takim?
Pan chyba żartuje.
To w końcu teatralny hotel, albo hotel w teatrze, albo teatr w hotelu. Diabli wiedzą, jak to nazwać nawet, prawda?
Będzie można porozmawiać potem z aktorami oraz reżyserem. W Muzeum Kinematografii jest to jeden nocleg, na gości czeka film oraz zwiedzanie muzeum. Na koniec będzie uroczysta kolacja.
Jeżeli ktoś chce powąchać kulis teatru, niewielkiego skądinąd, ale jednak zobaczyć, jak wygląda prawdziwa garderoba z lekkim takim artystycznym bałaganem. Jeżeli chce dotknąć rekwizytów, czy powiedzmy odsłonić sobie kotary, a nawet można powiedzieć zarecytować jakiś wiersz czy fragment czegokolwiek na scenie, to myślę, że nie będzie tutaj problemu. Pokażemy nawet dzisiaj, włączają reflektory.
Nocleg w Teatrze Małym i kinematografia jest to świetna okazja na spędzenie miłego czasu oraz na oświadczyny bądź świętowanie rocznicy. Więc nie jest to tylko oferta dla miłośników sztuki, ale także dla osób, które naprawdę szukają oryginalnych rozwiązań.
Dodam tylko, że taka przygoda nie jest tania, bo koszt nocy w teatrze czy muzeum to 1500 zł. A tę ciekawostkę wyszperał dla nas Łukasz Czoku.